Co skłoniło Cię do przyjazdu na targi Gift Show?
Przede wszystkim ciekawość, chciałem zobaczyć, w jaki sposób targi będą zorganizowane, w jaki sposób będą prezentowane produkty i ilu dostawców i jacy tutaj się znajdą.
Marku, jak oceniasz te targi?
Jak widzimy, całkowicie nowa formuła targów i próby ściągnięcia tutaj osób, które mogą być zainteresowane produktami, które tutaj mamy. Myślę, że wraz z rozwojem i przyszłość pokaże, że targi na pewno będą bardzo, bardzo znane i dość lubiane przez wszystkich uczestników, którzy będą chcieli zaglądnąć przede wszystkim tutaj i odwiedzić stoiska i też słuchać tego, co mają do powiedzenia producenci czy też dystrybutorzy odpowiednich marek.
Po raz który jesteście na targach Gift Show?
Po raz pierwszy.
Co wasza firma oferuje?
Oferujemy markowe parasole dla kobiet i dla mężczyzn głównie. I specjalizujemy się w jakości, to są głównie modele wiatroodporne, więc jakość i wykonanie to jest jakby podstawowa rzecz dla nas.
A do kogo przede wszystkim kierujecie swoją ofertę? Czy to jest hurt, czy to są supermarkety, czy to jest klient ostateczny, a może biznesowy?
To są sieci, to jest hurt, to są również klienci business to business, to są również firmy, dlatego jesteśmy tutaj na targach Gift Show, a więc możemy i proponujemy klientom nadruki. To są też również sklepy i mamy kilkuset klientów w Polsce. Zapraszamy serdecznie, tak?
Po raz który jesteście na targach Gift Show?
Po raz pierwszy.
A co oferuje wasza firma?
Jesteśmy jedynym producentem w Polsce ogrzewaczy i kompresów zimnych, reklamowych.
Widzę tutaj bardzo szeroką gamę waszych produktów w różnym designie. Czy jest jakiś produkt, który szczególnie podoba się odwiedzającym?
Szczególnie w zależności od odwiedzającego są to zarówno jak i organizery KeySmart, a również ogrzewacze w różnych kształtach. To w zależności od komu co się podoba.
Proszę powiedzieć, po pierwszym dniu targowym, jak oceniasz uczestnictwo?
Z rana był naprawdę duży ruch. Nie mogliśmy się obrócić. Planowałem, szczerze powiem, wyskoczyć na szkolenie, ale nie udało mi się po prostu. Byliśmy dosyć zajęci, nawet we trójkę.
A do jakiego klienta kierujecie swoją ofertę?
Naszym największym odbiorcą są agencje reklamowe, bądź też większe firmy, które już same zakupują gadżety reklamowe.
Co nowego pokazujecie w tej edycji targu?
W tej edycji prezentujemy markę Alpino zdecydowanie i makijaże, również marki Alpino.
Widziałam, że prowadziliście podczas tej edycji warsztaty. Czego one dotyczyły?
To były warsztaty dotyczące produktów kreatywnych dla przedszkoli oraz makijaży, musów, farbek do malowania ciała. Mieliśmy piękną modelkę, która się prezentowała na naszych pokazach. Także myślę, że wszystko było fantastycznie.
A proszę, powiedz, co szczególnie podobało się uczestnikom targów z waszej oferty?
No ja myślę, że nasza piękna modelka wymalowana była atrakcją dzisiaj. Oczywiście dużą uwagę zwróciła tablica i dywan. I z tego, co zauważyłam, to kredki w bardzo dużych takich pojemnikach.
Mija pierwszy dzień targów. Jak oceniasz tą wystawę?
No my jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo. Mieliśmy dużo osób zainteresowanych naszą ofertą. Na naszą prezentację również przyszli zaproszeni goście. Także myślę, że wszystko jest bardzo fajne.
Rozumiem, że za rok też się spotkamy.
No mam taką nadzieję, że nic nie stanie na przeszkodzie.
Co wasza firma oferuje?
Zajmujemy się dystrybucją herbat ze Sri Lanki z naturalnymi dodatkami kwiatów, owoców suszonych.
Jaki jest taki hit sprzedażowy, jeżeli chodzi o te targi? Co nowego pokazujecie?
Obecnie pokazujemy kolekcję prezentowych opakowań, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Są tam naturalne dodatki, na przykład mango lub owocu soursop, to jest taka roślina z rodziny magnoliowatych, która ma również bardzo dużo prozdrowotnych właściwości.
A do jakiego klienta kierujecie swoją ofertę?
Zarówno do klienta indywidualnego, jak do klienta biznesowego. Robimy też kosze prezentowe, więc tutaj każdy klient będzie mógł coś dla siebie znaleźć.
Czy jest coś, co szczególnie podoba się odwiedzającym z waszej oferty?
Tak jak powiedziałem, ta nowa kolekcja opakowań, które nadają się również jako piórnik lub etui na okulary. Te herbaty w tych opakowaniach cieszą się największym zainteresowaniem.
Po raz który jesteście na targach Gift Show?
Jesteśmy drugi raz.
Co szczególnie w tym roku nowego pokazujecie odwiedzającym?
W tym roku wprowadziliśmy do oferty druk z roli, czyli drukujemy na pełnym materiale o szerokości 180 cm i dowolnej długości. No i takie torby właśnie full print, które widać tutaj u nas na ścianie po prawej stronie, to są przykłady takiego właśnie druku.
A co szczególnie podoba się odwiedzającym z waszej oferty?
No głównie nasze flagowe produkty, czyli torby ekologiczne, także to jest produkt, który najlepiej się sprzedaje.
A takim hitem sprzedażowym obecnie w waszej ofercie to co jest?
Hitem sprzedażowym to są torby takie, które sprzedajemy, mamy w ofercie detalicznej z nadrukami folią, z nadrukami wykonanymi jetami, z różnego rodzaju ciekawymi napisami, także to no, jest absolutny hit w naszej ofercie.
Co takiego organizujecie podczas tej edycji?
Organizujemy warsztaty kreatywne dziecko.
I do kogo skierowane są takie warsztaty?
Warsztaty są skierowane głównie dla osób, które pracują z dziećmi, czyli wszelkiego rodzaju nauczycieli, animatorów zabaw dziecięcych. Prezentujemy po prostu zastosowanie naszych produktów w tego typu zajęciach.
Czy jesteście zadowoleni z uczestnictwa w targu Gift Show?
Jak najbardziej jesteśmy zadowoleni. Chciałam pochwalić naszych uczestników, którzy tworzą piękne rzeczy. Na koniec będziemy chcieli sobie zrobić też wspólny taki element, jak wspólną taką pracę wykonaną farbami do malowania palcami. Myślę, że efekt będzie imponujący, ponieważ chcemy sobie, że tak powiem, wspólnie odbić nasze rączki. Także będzie dosyć sympatycznie.
Jesteś na targach Gift Show po raz drugi i prowadzisz prelekcje. Jakie prelekcje w tym roku prowadzisz?
Zgadza się. W tym roku po raz drugi typowo struktogram, trzy kolory mózgu, mówimy o kolorze zielonym, czerwonym, niebieskim. Tak w uproszczeniu, żeby zrozumieć, osoby czerwone, między innymi takie jak ja, szybko podejmują decyzje, więc też a propos uczestnictwa w tych targach, to była szybka, może nie do końca przemyślana decyzja, aczkolwiek opłaciła się w 100%, bo jest świetna atmosfera, świetni ludzie i wszystko ok. Osoby zielone takie bardzo do ludzi, atmosfera bardzo ważna, jak najwięcej tłumy. Osoby niebieskie, bardziej wycofane, analityczne i o tym dzisiaj, wczoraj i jutro będziemy sobie rozmawiać.
Po raz który jesteście na targach Gift Show?
Po raz pierwszy.
A co przedstawiacie na tych targach?
Małe prezenty, które mogą być rozdawane przez firmy dla pracowników, dla kontrahentów, które mogą ozdabiać konferencje, targi i wszelkiego rodzaju imprezy eko, podkreślające na przykład walentynki, podkreślające święta, bo to mogą być małe choineczki. Wszystko, co może być małym prezentem, który żyje i wzbudza emocje.
Kierujesz swoją ofertę do firm, ale również do osób prywatnych.
Tak. Osoby prywatne mogą być też naszymi klientami, bo na przykład jest taki trend na zachodzie, gdzie takie małe prezenty wykorzystuje się w podziękowaniu gościom ślubnym. Natomiast jakby moim głównym priorytetem są firmy i to oni są odbiorcami tychże kwiatów, przy czym finalnie i tak trafiają do osób indywidualnych. <laughs> Także to wszystko się łączy.
Co nowego oferujecie na tych targach?
No to jak na stoisku widać, firma NC Koperty generalnie zajmuje się produkcją i sprzedażą kopert. Natomiast w tym roku zaczęliśmy ściągać do Polski i prezentować na rynku polskim produkty opakowaniowe, takie jak pudełka, które tutaj widać za tobą, papiery, całe serie, kolekcje papierów opakowaniowych, torebek i pudełek ozdobnych.
Do kogo dedykujecie tą swoją nową ofertę pudełek?
No, najchętniej do jednak dystrybutorów, przez których byśmy chcieli to sprzedawać i oferować do rynku, aczkolwiek no, poszukujemy kanałów dystrybucji. To jest dla nas nowa rzecz, nowy produkt, w związku z tym otwarci jesteśmy na wszystkie możliwości sprzedaży, tak żeby rzeczywiście te produkty mogły zaistnieć na polskim rynku.
Czy jest coś, co szczególnie podoba się odwiedzającym z waszej oferty?
Chyba kolekcja i to, że na pewno jakość wykonania tych produktów, a w kolekcji to, że oferujemy pewną ciągłość, powiedzmy, asortymentową, czyli papier, torebka i pudełko, które może być w podobnym czy w identycznym nawet layoutie, tak? W związku z tym to ma jednolity charakter. Tak?
Monika Glegoła, prezes Polskiego Stowarzyszenia Branży Prezentowej. Chciałam serdecznie podziękować wszystkim wystawcom za zaangażowanie, za udział w drugiej edycji targów Gift Show Poland, a wszystkim odwiedzającym za przybycie i za uświetnienie swoją obecnością naszych targów. Serdecznie zapraszam za rok.